Poranek kolejnego dnia w podróży, nie wiem już którego. Mam załadunek za czterdzieści pięć minut i jesteśmy nad Pacyfikiem. Dosłownie załadunek wypadł mi mile od plaży, więc kurde, no podjechałem. Chodźmy zobaczyć, jak Pacyfik wygląda na tej wysokości. W okolicach Salinas. Czasem załadunki znajdują się w bardzo egzotycznych okolicach. Tam, gdzie wschodzi słońce, zaparkowany jest nasz trok. Znajdujemy się w parku stanowym, a tu za tą wydmą El Pacifico. Szczerze powiem, zabłądziłem trochę. Dosłownie mile stąd mam załadunek jakiejś mrożonki, więc pomyślałem, że skorzystam z okazji i wybiorę się nad ocean, który nie jest moim ulubionym oceanem, bo jest on zimny jak cholera. Rip current, jak zwykle ostrzeżenia. I no cóż, nie ma co narzekać. Zobaczmy. Aha, to najlepiej zrobić tak. Co tu gadać, kurwa. Zimny piasek. Ósma rano, Central Time, ale tu jest jeszcze chłodno, bo tu jest szósta rano, Pacific Time. Tak wyglądają białe bałwany fale Pacyfiku, zachodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych w okolicach Salinas. Pięknie. Idziemy napić się słonej wody.
A. Zrobię sobie tutaj cardio. Czemu nie? Mam jeszcze pół godziny do załadunku. Nie wiem, ale jajca niezłe. Skąd ja się tu znalazłem? Jeśli tak miało być. A tam stoi mój trok. Widać go? Przez ten gąszcz. Dobra, trzeba spierniczać, żeby tu zaraz się jakiś truper nie przyplątał i nie przypierniczył.
To Szanus zatańczył na linii bramkowej, podskoczył raz, drugi, trzeci Lewandowski, teraz podbiega, zatrzymuje się, zwalnia, strzela, gol! Gol! Gol, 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 gol!
Kurwa, ten internet!